Dobrze się spisałeś, Vaderze. A teraz wyczuwam w tobie chęć dalszego poszukiwania młodego Skywalkera.
Tak, mój mistrzu.
Tylko wspólnie zdołamy zwrócić go ku ciemnej stronie mocy.
Oczywiście, że się martwię. Ty również powinieneś. Lando Calrissian i biedny Chewbacca nie wrócili z tego potwornego miejsca. Nie bądź taki pewien. Najwyraźniej nikogo tu nie ma. Poinformujmy pani Czaluka. O, dobroci moja. Artu, poczekaj! O, rety!
Przestań marudzić.
Nic nie widzę.
Twój wzrok z czasem powróci.
A ty kto?
Ktoś, kto cię kocha.
Leia. Znam ten śmiech. Słuchaj, Jabba. Leciałem akurat, żeby spłacić dług, ale coś mi wypadło.
Jabba Mabatu.
Zabierzesz mnie do Jabby, już!
Taku Jabba now. Master, Jabba no Pace Luke Skywalker, Jedi Knight.
Oddasz mi kapitana Solo i Łukiego, już!
O nie, to Rancor!
Jego wywyższoność wielki Hutt Jabba postanowił, iż zostaniecie wrzuceni do jamy Carkoona, miejsca gniazdowania wszechpotężnego Sarlaka.
To ostatni błąd, jaki popełniłeś.
Gdzieś ty był? Ale miałeś być na tej barce. Posługujesz w loży dla VIP-ów. To wszystko część planu?
Ofiary potężnego Sarlaka, jego ekscelencja liczy, iż zginiecie z honorem.
Dalej!
O rety!
W drogę! I nie zapomnij droidów!
Już ruszamy.
Spotkamy się w bazie!
Luke. Rzecz jedna została. Vader. Vadera pokonać musisz.
Czy Vader to mój ojciec?
Twoim ojcem jest. Nie jesteś jedynym Skywalkerem.
Yoda na zawsze będzie z tobą.
Obi-Wan.
Osoba, o której mówił.
Leia jest moją siostrą?
Twoja intuicja nie zawodzi.
Chodź, Artu. Musimy teraz wrócić do bazy.
Choć systemy broni tej Gwiazdy Śmierci nie są jeszcze aktywne, jest już chroniona przez pole energetyczne generowane na pobliskim leśnym księżycu Endor. Generał Calrissian wyraził chęć dowodzenia szturmem myśliwców.
Powodzenia.
Nie możemy jednak zaatakować Gwiazdy Śmierci przed wyłączeniem pola.
Zespół jest gotowy.
Ja też polecę.
Chewie i ja to ogarniemy. Zostańcie tu.
Leia, podnieś alarm!
Świetnie, chodź!
Luke! Gdzie Leia?
Rozdzieliliśmy się. Chewie, czekaj, nie!
Ej! Dźgaj sobie tym gdzie indziej.
O, moja głowa! O, dobroci!
Rozumiesz cokolwiek z tego, co mówią?
O, tak, pańczulu. Należymy teraz do plemienia.
Leia!
Luke, co się dzieje?
Vader tu jest.
To mój ojciec.
Twój ojciec.
Moc jest silna w mojej rodzinie, w moim ojcu, we mnie i w mojej siostrze.
W pewnym sensie zawsze wiedziałam.
Wiesz więc, czemu muszę z nim walczyć.
Mówi, że pokaże nam najkrótszą drogę do generatora pola.
Od tyłu, Dobry pomysł. Tylko paru strażników. Nie powinno być za ciężko.
Ojej!
Ty tu zostań. My to załatwimy.
Porrety! Schwytają ich!
Rebelianckie robaki!
Czekaj! Wracaj! Od dobroci!
Chyba się udało! Tak! Och, kocham cię.
Wiem.
Stać! Ani kroku!
Chewie! Złaź tutaj! Albo czekaj! Mam pomysł.
To rebeliant, który nam się poddał.
Świetnie, komandorze. Odejdź. Imperator cię oczekiwał.
Rozumiesz już zapewne, że twój ojciec nigdy nie porzuci ciemnej strony. Tak samo będzie z tobą.
Nieprawda.
To ja pozwoliłem sojuszowi odkryć, gdzie znajduje się generator pola. Jest bezpieczny przed waszą żałosną zbieraniną.
Wszystkie grupy na współrzędne ataku.
To pułapka!
Poznajcie siłę ognia tej w pełni uzbrojonej i aktywnej stacji bojowej. Strzelać bez rozkazu, komandorze.
To ciągle działa.
Dobrze. Wyczuwam twój gniew. Uderz we mnie z całą siłą nienawiści, a twoja podróż na ciemną stronę dobiegnie wreszcie końca. Dobrze. A teraz wypełnij przeznaczenie i zajmij miejsce swego ojca u mojego boku.
Nie przejdę na ciemną stronę. Jestem Jedi, jak mój ojciec przede mną.
Dobrze więc, Jedi.
Luke, pomóż mi zdjąć tę maskę. Powiedz siostrze, że miałeś rację.
Muszę cię ocalić.
Już to zrobiłeś, Luke.
Pole wyłączone! Atakować główny reaktor Gwiazdy Śmierci!
Już lecimy. Wow!
Luka na pewno tam nie było, jak wybuchła.
Nie było. Czuję to.
Dobra. Rozumiem. Nie będę się wcinał.
Nie, to zupełnie nie tak. Jest moim bratem.